Naduś wszedł do pokoju. A to przywitaj się z filmem.
Cześć.
Bez GMA. Przysięgam, że bez GMA.
No dobra.
Zaznaczę niki twórców mapy, dwa niki.
Patrz ostatnią tabliczkę.
<laughs> A zobacz, co ja napisałem!
<laughs> O Jezu. Świstak chyba, nie? Kto tam jeszcze? MC for Never chyba, tak?
Nie, kurwa.
A kto? O, dobrze. A czemu się nie odbiera? Może Arek, ty.
O, jest.
O Jezu. No kurwa, <laughs> pojebało cię.
<laughs>
<laughs>
Ej!
Restart. No co, no przecież wiesz... Gdzie ty mnie tepnąłeś?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty mnie tepnąłeś? <laughs> LOL. Jestem na górze. Siemanko.
Siemanko. O kurwa.
<laughs> Siemanko. Czekaj, trzeba tego klocka zniszczyć. Nie, czekaj.
Ja tego zniszczę. Nie, no teraz ten escape to jakaś porażka nam wyjdzie. Znaczy nie to, że z tobą, tylko że no nie idzie nam no ten parkour.
Czemu?
Spinek 100.
Spidek, a ze Speedkiem 100 było najlepsze.
Stary, ja się tak z tego brycha... Naprawdę. No kurde. Fuck.
<laughs> Najlepszy escape chyba, nie?
Stary, dobrze ci wyszło. Kurwa, spierdalaj! Kurwa mać! Bremu! Mam 3 serduszka, nie! Kurwa, dzięki. Ale ty jesteś troll. Jezu, gdzie ja jestem? W twoje jajo byłem, w pajęczynach. Gdzie ty jesteś, Bremu? Ej, Bremu, kurwa! Arek! Halo! Ja cię... Co ty robisz? No weź, bo ja już nie mam zbroi. Ale gdzie ty jesteś? Przecież ja cię nie widzę. Bremu! Co ty robisz, kurwa?
One shot! Biatch!
A czekaj, zrobię rekonekta, bo cię nie widzę.
Czekaj, ja odjeżdżam golejgą.
Nie bij mnie, nie bij mnie, nie mam goda.
No nie bij mnie. Co ty robisz? Nie bij mnie, Arek! No kurwa!
One shot.
Poczekaj na mnie. No weź, nie zabijaj mnie. No kurwa! No i się będę palił. Dziękuję.
Nie, tylko woskiem nie idź z laczka, Bremu Arek.
<laughs>
Jaki ty jesteś debil.
To nie ja napisałem. Jedź, jedź po nim.
Siemanko.
Siemanko, tatuś krwawi.
Ała.
<laughs> Ej, zjebałem się coś. Dobra. <laughs> Siemanko. No nie, Bremu, nie! Kurwa! Kurwa, stary, grać to było Escape to jest taka katusza. TP ogniem Bremu.
O.
Siemanko.
Jesteś pieskiem.
<laughs> Lol, gdzie my jesteśmy? Kurwa. No Bremu, nie, proszę cię, proszę. Kurwa, no. Ja za dźwignię pociągnąłem, co tu się stało?
No co ty robisz?
No przepraszam, co ja zrobiłem? Siemanko. Czemu ty masz goda? Czemu ty masz w ogóle game moda? No Bremu, poważnie. Ty mnie bijesz, zabijasz mnie, a ty na game modzie. Kurwa. Siemanko.
Nie przechodzę tego na game modzie.
A przechodzisz na godzie. Włączony dla Bremu. A nie, dobra.
Co ty robisz, człowieku?
Czekaj, może
No włącz mi, włącz mi.
No bo... Bremu.
Speedex to!
Spidek to!
<laughs> Speedek!
<laughs>
<laughs>
Mieszkam w Warszawie na Wilanowie, kurwa.
No Bremu, weź.
Bremu to Arek.
Arek, Arek.
Wiesz, że jeden tylko na przycisk mój lewy i już nie żyjesz?
Kurwa!
Zaraz zginiesz chyba. A nie, nie zginiesz.
Czekaj, muszę sobie coś dodać. Ty mi zabrałaś ekwipunek. No kurwa, no Bremu, no ja pierdolę, nie! Kurwa! Aż wyszedłem z serwera.
Czemu tego nie nagrywasz? Czemu tego nie nagrywasz?
Co mówisz? Bo bym miał desynchronizację pewnie dźwięku. Znowu.
Bo nie umiesz nagrywać.
Spierdalaj. <laughs> No Bremu, kurwa!
Dobra, już nie będę.
Kurwa! Ale, kurwa, ty jesteś... Ach!
Ja wiem, że ty... Ja ciebie też kocham. Ja wiem, że ty kochasz też obcasy lizać.
Siemanko.
Podeszwę buta lubisz lizać.
Człenka.
Mhm.
Czułenka. Czułenga.
Co to są człęgy?
No kurwa, nie jest to co czułenga?
Takie buty pewnie na obcasie, domyślam się.
No tak, ale takie smaczniejsze.
Jak to? A jakie są niesmaczniejsze?
Bo tak wali skórą, nie? Takie skórzane.
Co, człęga?
Nie, buty na koturnie.
Co to są koturny? A wiem, co to są! To są takie klocki!
No.
To są takie brzydkie, takie okropne.
Stary. Klocek Bristol.
No taki klocek brick w Minecrafcie.
No. Takie, no bo to jest koturny tak zwany. Kurwa! Ja cię nie widzę, czekaj.
Żyjesz.
Kurwa.
Bremu ma na imię Arek.
Gdzie? Bremu to Arek. Nie bij mnie, nie bij mnie, proszę cię, kurwa, nie bij mnie, no kurwa, nie bij mnie!
Nie walnąłem cię teraz.
Ale się paliłem.
No to wiesz, to już po prostu z poprzedniego, no.
To się ma. No i teraz nie mam tego, kurwa, antyfaling czy coś takiego.
Bremu ma na imię Arek.
Gdzie to pisze? Bremu man. <laughs> Ja pierdolę, czekaj. Kurwa, tak nie może być. Zawołam Verteza, stary, i się zajebiemy z nim.
<laughs> No jedziesz.
Siemango.
Bremu ma na imię Arek.
<laughs> Dobra, już mogę do ciebie wracać. TP Ogn Bremu. Siemanko.
Co ty masz?
<laughs> Na chuj mnie ten łuk był, Boże.
Naduś wszedł do pokoju. A to przywitaj się z filmem.
Cześć.
<laughs>
<laughs> Daduś krwawi. <laughs> O, Bremu się wyciszył. <laughs> Halo? <laughs> Halo? Bremu? Czemu ja cię nie widzę i nie słyszę? Jezu. Bremu! Bremosław. Bremik. Bremu, wyciszyłeś się, suczko. Suczko. O Jezu. <laughs> Nie bij mnie. Bremu. Siemanko. Kurwa. Kurwa. Jest. Yeah. Kurwa! Bremu.
Dobrze, już wróciłem, tak więc napiszcie w komentarzach cześć do mojego daduzia, on to przeczyta. On, wiecie, on ogląda moje filmy. On codziennie jak ogląda moje filmy, to krzyczy Łamba kamba!
<laughs> Ta, jasne. Ale ludzi wkręcasz, Arek. Tak samo, że
Ja nie nazywam się Arek, ja się nazywam Przemek!
Kurwa, Przemek! No i po co? No i wydało się.
<laughs> Przemek! <laughs> Daniel!
Daniel. Ej, ja mam drugie Daniel. Poważka. Kurwa! Bremu, Boże. Ej, ludzie cię obsubują za to, że mnie ty tak trolujesz, wiesz?
Nie.
Pisali w komentarzach, ale mi szkoda tego ognistego W, to już była przesada unsub. Bremu, weź, bo ja naprawdę. Kurwa. Ale masz zabawę, nie? <laughs> Stary, taki ubaw. <laughs> Ja pierdolę. Ej, to by było też śmieszne, jak ja bym cię zabijał, ale tak to weź. Ja jestem bezbronny.
Ale ja nagrywam.
No ale kurwa, ja rozumiem, że nagrywasz. Ja też nagrywam.
Nie nagrywasz.
Kalkulatorem. Siemanko. Co tatuś chciał? Krwawił?
Nie.
Fuck.
Teraz na strzała to już na pewno będę cię załatwiał. Weź kliknij slash back.
Bremu, ty zjebie. Weź mnie nie bij, no.
<laughs> Jeden strzał!
To bez armora jestem.
<laughs> 10 serduszek. Boże, to jest piękne.
LOL. Nie bij mnie, <laughs> no kurwa.
Jeden strzał. Jeden strzał. Cipy, cipy, wow.
Co to było? Bremu, weź, proszę cię, nie, bez takich, już koniec.
Tyle dup, cały klub się schlał.
Kto się schlał? No teraz mnie zabij, cwaniaku. No. Kurwa, nie bij mnie!
Powiedziałeś teraz mnie zabić, cwaniaku. <laughs>
Ten escape jest zjebany, kurwa. No Bremu! Nie, to ja sobie zrobię tu domek gdzieś, o tutaj.
Zrób sobie tutaj z piasku ten domek, pozwolę ci.
Z piasku?
Tak, tutaj, tu gdzie ja jestem. Nie zabiję cię.
Dobra, czekaj, TP ognem Bremu. Kurwa, nie znaleziono gracza. Dobra, już. Ale nie bij mnie.
Gdzie ja jestem? Znaczy, gdzie ty jesteś? No tu.
Sieman.
<laughs> Zrób sobie domek.
Dobra, już. <laughs>
Cześć.
<laughs> Pokaż się.
Dzień dobry. Nie, weź, kurwa, mać, no w pizdu, w domu własnym zakurwiony, naprawdę.
Idź na policję.
<laughs> Bremu, weź.
Oj, ty już nie żyjesz.
Żyję. Siemanko. Jestem pieskiem.
Jesteś pieskiem, masz rację.
Bremu, weź, proszę cię, nie zabijaj mnie.
No dobra.
Już tak bez jaj, bo przychodzimy ten po... Czemu wyszedłeś z serwera? The fuck? Czemu ja się nie mogę tepnąć? Ej, o co chodzi?
Co?
Nie mogę się do ciebie tepnąć.
Wyszedłem z serwera.
No przecież jesteś, kurwa. Bremu, kurwa, weź ten vanish włącz.
<laughs>
<laughs> Co za chuj. No, Bremu! Dziękuję.
O, tu jesteś.
No.
Fajne, żeś se zrobił przejście, wiesz?
No jak stary, ja tu padałem 10 razy, to tak jakbym przeszedł.
Czekaj, ja może teraz to przejdę. To jest najdłuższy skok, najtrudniejszy.
Siemanko.
Jest! No ja naprawdę jestem zadowolony, że przeszedłem to.
No, ja jestem zadowolony, że...
A teraz ty se możesz przejść, to wiesz, tam...
To weź mnie tepnij, bo ja nie mogę.
Siemanko, jesteś pieskiem.
Siemanko. Czemu ty pozdrawiałeś panią dyrektor w swoim filmie?
Jaką dyrektor, debilu?
No coś pozdrawiałeś.
Panią fryzjerkę, ona miała inaczej na imię. Nie pamiętam już jak, ale nie dyrektor, pojebało cię, kurwa.
A. Siemanko.
<laughs> Nie, no żartuję.
<laughs> Tepnij mnie!
O Jezu! O Jezu!
Siemanko. Bremu!
Dobra, wiesz co, tutaj zrobimy chyba cięcie. Bo mamy 4...
Czemu?